Cały czas idę wzdłuż yy, tej małej rzeczki takiej, która się tam rozgałęzia. Tam się bagna porobiły. Na szczęście przez te bagna dałem radę przejść. Ale idę wzdłuż wody, jak wiadomo, Przy zbiornikach, przy wodopojach yy, każde zwierzę się znajdzie prędzej czy później, bo musi pić. Jest duża szansa, że właśnie gdzieś tutaj można coś znaleźć. Ale na razie nie ma nic. No a mamy połowę lutego, więc jeszcze, jeszcze może nie ta pora. Może jeszcze trzeba poczekać troszkę. Nic, połazimy, jeszcze kawka przed nami, śniadanko zjadłem. Pięknie. Kolejny raz nawet na spacerze z pieskiem. Niestety w weekendy nie mam czasu, ale kolejny raz na spacerku z pieskiem w tygodniu szukam zrzutów. Ech, niestety lipa. Ale kolejna czaszka, już chyba czwarta nasza czaszka znaleziona. Patrzcie. No, czaszka stara, to nie jest świeża. Widzę, że tu już też kości są nadszarpnięte czasem. Ech. Tu zębicha widać, no. Zębicha. Sorry za nagrywanie telefonem. Nie mam kamery przy sobie. Dobra, zostawiamy tu. Na. Straszyła ludzi, którzy by chcieli tu śmiecić. Idziemy dalej, dobra, co? Ty nie możesz tego zostawić. Idziemy, chodź.
Cześć wszystkim. Ja ponownie w lesie. Yy, mamy Wielką Sobotę. A wiecie, że moja tradycja yy, moja tradycja to w Wielką Sobotę iść do lasu w poszukiwaniu zrzutów, ale też przede wszystkim w porozmyślaniu, żeby pobyć trochę samemu z przyrodą, która w tym momencie zawsze się budzi. Ten okres taki jest y, piękny, gdzie zaczyna wszystko kwitnąć, już mocno ptaki śpiewają. To jest kolejny dzień, yy, który poświęcam w poszukiwaniu zrzutów. Znaczy, w tygodniu też tam gdzieś yy, się szlajam u siebie po lasach, ale to jest w sumie trzeci dzień taki, gdzie, gdzie poświęcam na to kilka godzin. Tradycją jest również to, że nigdy jeszcze nie znalazłem zrzutów. Mam nadzieję, że dzisiaj tradycja ta jedna przynajmniej e, pójdzie w zapomnienie. W końcu trzeba coś znaleźć. Nie tylko tą czaszki, czaszki i czaszki. Czekam trochę do drogi, bo jestem przy drodze, słychać chyba auta jeszcze. Więc jak ucieknę bardziej w głąb lasu, to, to się widzimy. Udało mi się znaleźć w środku lasu, tak jak ostatnio w Kobiórskich lasach, teraz w tych, jestem w innym lesie, tą rzeczkę. Bieżąca woda tu cały czas przesuwa się, więc tutaj na pewno zwierzątka sobie piją.
Widzicie ten nasyp? Ja chodziłem z tej strony, jest tak. I z drugiej strony jest tak. Pełno kamieni. A to dlatego, że kiedyś tędy szły tory. Kto się domyśla, a jest z okolic Żor, to pewnie wie, gdzie jestem. Jakbyśmy poszli tędy, nie wiem, czy tędy, albo w drugą stronę, w którąś na pewno, to dojdziemy do starego, zlikwidowanego wiaduktu. Teraz wszystko się wyda, gdzie ja jestem. Kto zna nasze tereny, ten razu od razu się skapnie, no nie ma opcji. Tydym. A, wieża Gichta. Wieża w lesie, gdzie tam był obiekt obronny, ale obiekt, na który marzy mi się wejść kiedyś, znaczy wejść do środka. Na razie jest to niemożliwe, ale pracuję nad tym. Na legalu oczywiście. No.
A przepraszam, nawet tego nie wiedziałem. Jestem niedoinformowany jako żorzanin, e, bo to jest wieża, która była, służyła do wyciągania wsadu, czyli rudy darniowej, zawierającej żelazo, węgla drzewnego i topników za pomocą ręcznego dźwigu, który przynosił składniki do zbudowanego w pobliżu cylindrycznego wielkiego pieca. A, widzicie, a ja całe życie myślałem, że tam, wiecie o co chodzi, łucznicy siedzieli i, i ciachali jakiś, jakiś tam y, obcych dziadów, którzy chcieli napaść na nasze tereny. Ha! Człowiek się całe życie uczy. Tutaj sobie zjem owsianeczkę. E, chciałem w lesie sobie zjeść. W lesie może z kawkę wypiję. Zostaję tutaj. To jest, to jest ładnie po prostu. Są ławeczki, jest wiata. E, ja takie wiaty uwielbiam. Na, na szlakach gdzieś albo gdzieś w terenie, e, domki w górach jakieś dzikie. Jest to, jest to bardzo fajny wynalazek naszych czasów. Każdy posiłek powinien być ucztą. Dzisiaj nie brałem kuchenki ze sobą. Eee, myślałem, że nie, nie będę miał czasu na, na te gotowanie, chociaż to jest trzy minuty rozkładanie, ale mam nowy termosik, yy, taki rodzinny. To nie jest na ultralight, to jest rodzinny termosik z M T K, yy, który sobie testuję. Kupiłem go na wypady rodzinne. Na razie sprawdza się wyśmienicie. Trzyma bardzo długo ciepło. Nie przecieka, jest, no jest taki, wiecie coś, no, można chycić, jeszcze jest pasek, gdzie można na ramię narzucić. Spoko jest. Nie wiem tej wody. O, trzeba to zjeść. No ale dobre. Szału nie ma, za dużo wody dałem trochę, wiecie, i, i się bardziej ten, ten smak tak roz, rozrzedził, rozwodnił.
No ale nic nie poradzę, trzeba zjeść. Patrzcie na tą. Widzicie? Niesamowite, co? Konstrukcja na jakimś stawie pewnie. Normalnie wygląda, jakby to było jakieś drukarki trzy D. Przez ludzką rękę zrobione. A to jest przez Bożą. Czuję, że jestem w dobrym miejscu. Czuję, że jest bardzo dużo kupek zwierzątek. Jakieś kość znalazłem. Uważam, że tutaj trzeba się pokręcić. No. Tutaj trzeba się pokręcić. No i co? No i nic. Będę kończył na dziś. Gdzieś tam mam auto jeszcze poszukać. Niestety nie znalazłem nic. W tym roku jeszcze nie ma koniec poszukiwań. Jeszcze pewnie będę łaził. Jak znajdę, to na pewno dam wam znać. Nie wiem, mam wrażenie, że ktoś, ktoś przede mną idzie i szuka, i znajduje i, i, i zabiera, nie? Masakra. W takich miejscach dzikich łażę, że kolejny raz i nic. No wiem, że to jest reguła. Zrzuty mogą być gdziekolwiek, w lesie, na łąkach, na granicy, wszędzie, dosłownie wszędzie.
Może ja mam ten przypadek, co przy grzybach. Ja chodzę na grzyby z żoną, na przykład z córką, ale ja chodzę, tylko nie szukam, bo ja nie umiem, nie widzę tych grzybów. Może to jest ta sama, ta sama zasada, że wielokrotnie przechodziłem koło jakiegoś zrzutu, ale po prostu go nie widziałem, może, nie wiem, nie ma takiego skupienia. Chociaż patrzę, już mnie, już mnie puf, od tego patrzenia pod nogi. Nie poddaję się, będę dalej szukał. Chociaż cała przyjemność to jest poszwędanie się po lesie trochę e, z takimi dzikimi ścieżkami, ścieżkami zwierzątek, jak tutaj. E, teraz już e, pamiętajcie o jakichś e, środkach na, na robactwo, na kleszcze, bo już zaczęły się pojawiać kleszcze, już jest dużo kleszczy. Ja, ja się dzisiaj niczym nie smarowałem, ale ja po każdej e, takiej wędrówce, po każdym byciu w lesie e, dokładnie się sprawdzam i tu nie ma co panikować, bo kleszcz tam ma dwadzieścia cztery godziny, żeby się dopiero wbił i coś tam zadziałał. Także jak siebie dobrze sprawdzimy po, po przyjściu z lasu, no to będzie bardzo dobrze. To, to nie mamy się o co martwić. Dzięki za film. Liczę na subskrypcję. W tym roku dobijamy do pięciuset. Nie jest jakaś wielka liczba, ale, ale dla mnie spoko. Yy, też kilka osób pisało, żeby te moje filmy były bardziej regularne, a nie raz w miesiącu, czy raz na półtora miesiąca. Yy, postaram się, postaram się troszkę, kilka spraw jeszcze muszę pozałatwiać i postaram się yy, częściej wrzucać coś ciekawego. Mam masę pomysłów, ale też mam. Może nie mam za bardzo czasu, ale postaram się coś zrobić. Może, może... Zresztą idę w kierunku fajnego wydarzenia, co, o czym dowiecie się niebawem. Dobra. Trzymajcie się, hej.